Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Krxllion w naszej Guild Warsach, tak powiedzmy, mówiąc. I dzisiaj powiedzmy, że rozwiążemy sobie jedną misję tutaj na farmie. Tutaj chyba bandyci tak zaatakowali ową farmę. No i trzeba tej osobie pomóc. Kotek. Zaraz się rozejrzymy. Ja tak sprawdzę nasze FPS-y. Tak, dobrze, jest 30 FPS-ów, to znaczy, że się nagrywa. Tylko gdzie ja mogę znaleźć tych bandytów? Czekajcie, jeszcze raz sobie poczytam.
Can I help you?
What kind of bandits there? A gdzie tych bandytów mogę znaleźć? A, są. Jak widzicie, mamy już łuk. Troszkę tutaj się w ogóle pozmieniało, bo tak jak mówię, grałem. A bandyci w krzakach są. A, rozumiem, rozumiem już. Rozumiem już, o co chodzi. Patrzcie teraz, taki automat, widzicie, z tego łuku. Bardzo dobre. Mnóstwo strzał leci na raz. Albo po prostu jedna za drugą. Czwartego skilla go nie próbowałem, chyba on odpycha. A, nie zdążyliśmy. I zaraz będziemy mieli piąty. Zasięg łuku jest ogromny. Sobie skakuję. Wow! Co to za kloc? O, tutaj muszę.
You're kidding, right?
I automacik. No. Huk, że już jest martwa osoba, ale... Króliczek. Kolejny.
To właśnie jakieś bonusy. No, naprawdę jeszcze nie ogarnąłem tych wszystkich bonusów, prawda? Grę mam dopiero od przedwczoraj, także tak wygląda sytuacja. Wyłączyłem sobie autoatak, żeby bardziej poczuć się, wiecie, tak realistycznie, że, prawda, trzeba kliknąć, a nie sobie stoisz i to samemu ci strzela. To jest zapewne lekkie utrudnienie dla gry, znaczy dla mnie, ale rozumiecie, tak po prostu wolę. Jest dla mnie lepiej. Grzebu, grzebu, grzebu. Teraz spróbujmy. Nic nie ma. I czwórka, widzicie, jak odpycha ładnie. A teraz można spokojnie tak przypakować. Coś ciekawego masz? Nie. Nie mogę się doczekać piątki. Tylko taka obszarowa, o ile się nie mylę. Kop, kop, kop. I nara panu. A teraz. Widzicie, jaka piękna seria. No nawet trójki jeszcze nie próbowałem. A to chyba coś w stylu na ucieczki. Longbow, ciekawy łuk. Tak w ogóle sprawdźcie sobie. Tutaj pokupywałem troszkę rzeczy u tego typa. Zresztą zaraz później pewnie obadamy wszystko co i jak. Tutaj nie ma się co śpieszyć, ale przede wszystkim dzisiaj chciałem... O! Kupiłem sobie kilof, także możemy coś powydobywać.
Another personal victory.
O, super, super. Widzicie, nawet za to się expa dostaje. No i co jeszcze można potrząsnąć? Point of interest. Teraz sprawdźcie. Patrzcie, jaki jest tego zasięg. Powiedzmy, że tutaj sobie stoimy. A, już dostał. Widzicie, nie ma out of range.
Is it just me, or am I amazing?
Am I amazing. Bardzo fajne są tutaj dialogi. O. Nara. Bardzo ładnie komponują się te wszystkie dodge właściwie z łucznikiem. Gdy ktoś podchodzi, można łatwo, prawda, uniknąć dodge'em do tyłu. Tak wszystkie króliki i inne zwierzęta takie na jednego hita zabijam z tego powodu, że tu ruda później będzie chyba. Właśnie, z tych rud można ogółem Tak, coś skraftować, prawda? Trzask, plask. No ale co dalej, co dalej? Co tu mamy, że taki znaczek, widzicie tego? Nie mamy. O, jakiś to twardy jesteś. Daj tam, co masz. O, new event nearby. O, to mi się podoba. W coś się zabawimy zaraz. O, to może ci bandyci? Czy nie, to mi chyba nie zaliczy. Wow, jaki spadek FPS-u. Co się dzieje w końcu jest.
Another personal victory.
I znów exp. Wow, naprawdę duży. O, spróbujmy sobie. Wow, cofnijmy się lekko. Spróbujmy sobie piątkę ogarnąć. A, tak wygląda sytuacja z piątką. No i spróbujmy sobie tu. Wow! Miło, miło. A, teraz kulejesz pewnie. I odpychamy, odpychamy. A, fuck, nie. To czwórka, sorry, czwórka. I nie uciekniesz. Ubijemy stąd. A jak nie, jak tak. Już się w końcu ma zasięg. No. O, nie tego. Tu.
Another personal victory.
A, nie uciekniesz. Czekajcie, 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 chcę coś fajnego zrobić? O, nie udało się, zabijmy go przed mordą.
Endurance running low.
Szybko, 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 szybko. Nie w to. O, fuck, chciałem. No już nic nie mogę zrobić, dobra. Cofamy się, cofamy się, bo musimy wykonać w końcu tego questa. A nawet nie wiem, jak stoimy z czasem. Będę się starał, prawda, jakieś takie krótkie te odcinki, żeby one się, prawda, szybko nie kończyły. Nie nudziły, znaczy. Medal. Wow, co to ma być?
Coś się tutaj zbuntowało. O, mogę w końcu trząść nimi. Nara. O, nie wiem. Zmieniłbym sobie tako te skilla. Okej, miło, coś znów zdobyliśmy. Idziemy dalej. No, to tylko jakiś ten. Jakbym sobie tak parę. Raz.
Wrong choice.
To jest taka bardziej obszarowa, ale bardzo dobra.
Going to.
Bardzo dobre obrażenia zadaje. O, tutaj można coś... Ale to sobie później otworzymy, żebym nie zapomniał. Może dzisiaj wbiję sobie level. Byłoby miło. Pod koniec jeszcze wam zrobię zrzut z tych wszystkich itemów, które zdobyłem. Ja tak się staram mniej więcej w każdym odcinku, żebyście po prostu wiedzieli, na czym stoimy, na czym ja stoję. No już nie ma żadnych tych krzaczków. Tam jest instancja, nie? A, to też można? A, no to miło, no to co my się chrzanimy, zaraz tam się wbijemy pięknie. Stone feed. Coś jest takim czy... O nie, oni ukradli jedzenie. Ja je zwrócę. Won od psa? Won od psa? To pakuję w dupkę mojemu psowi. Czy, Boże, psowi, ja go nazwę w końcu kiedyś pies. Ja się cały czas myli, a to jest tygrys. Wow. No weź. I teraz pakujemy. Dobra, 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 szósteczka, szósteczka, chylił się. O, fuck, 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 fuck. O, sorki, sorki, a nagle... Bierz go, no. Bierz go, no, rzucaj tą szóstkę. O, i w końcu guzik zrobiłem. Pakuj, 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 pakuj.
Standing. Barely.
Dodge. Strzelaj, strzelaj. Fuck, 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 fuck. A, czekajcie, czekajcie. No lecz się, lecz się, lecz. Mistrzyni. <laughs> Chyba padniemy.
No piesek, bij się z nią! Chapaj, chapaj! A, dobry kamień! Dobra, się trochę cofniemy, bo tutaj strasznie, przepraszam was. What the fuck? O, widzicie, jak FPS-y mi siadły. A to spoko, się później się nad tym...
Go ahead.
Później się nad tym trochę popracuje. Okej. Chyba po całej już jatce, ła, ale tutaj jak wchodzę do tego miejsca, to straszne rzeczy się dzieją. Spójrzcie, 10 FPS-ów, 9 na krzyż. Bardzo źle. No nic, dobra. Zaraz tutaj tylko... O to tylko kliknę. Pick up bomb. A nie, może nie, może lepiej nie. Rzucaj gdzieś nią. What the f... To bomba? Bomba. My się cofniemy. Okej. Pyk, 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 pyk. No dawaj, no dawaj. I po drugiej pani. Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Tu już chyba jej pomogliśmy, tak. Dobrze, zaraz tutaj skończymy tego questa i zrobię wam zrzut. New event nearby. No nic. Tak się tego nie da po prostu. Nie da się...
May Dwayna bless you.
O ty. To pakujemy w ciebie seryjką. O, fuck, uciekł. Ta obrona mu siada jak...
Just one more confirmation of how great I am.
Yeah, level up. No i martwe ciała oczywiście postrzeliśmy. I tak to pięknie wygląda, wiecie, jak tak idę i... Okej. Kolejnego posłaliśmy.
There's the power.
No i jest już, prawda, po evencie. Miło jest. Teraz sprawdzę sobie, powiedzmy, że nasze luty nie. Gorszy łuk. A, ale przebudki, no to czemu nie zakładamy? Zakładamy. To nie, nie. A właśnie ten sztylecik później z czymś sobie połączyłem, bo on jest bardzo dobry. Później się właśnie z tym pobawię, to już tak myślę, że osobiście. Teraz ogarniemy sobie o to. To można... Jakieś rzeczy rozpakowuje, to później popatrzymy, co się rozpakowuje.
Nie, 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 do sprzedaży. Wszystko leci do sela, później się to sprzeda. Też na sprzedaż. Jakiś crafting materials. No to jest teraz...
How do you do?
Wow. I found this stuff.
Greetings.
O, no mam mało tego. Nie populacji, tylko... O. Nie, mówić mało mam tej... O, respektu. Dobrze, teraz mówię. Dobrze, ja już tutaj nie przedłużając, bo przedłużanie jest złe. Kupiłem sobie jeszcze to. Koniec. Nic nie wypadło, nic nie wypadło. No to co, będziemy się żegnać tutaj bez przedłużania, bez zbędnego pierniczenia. To był oczywiście Guild Wars w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że dobrym. I pet od razu się pojawia. No i dobra. Zapraszam oczywiście do komentowania. No i myślę, że nic więcej. To wszystko zależy od was. Chyba jeszcze tylko odbierzemy sobie e-mail. Take on. O, coś golda przybyło. No i na razie, cześć!